Idę przez swoje życie i wiersze piszę. Ile ich jest w mojej kolekcji, nie zliczę. Moja twórczość trwa już długie lata. Tematyka wychodzi poza granice tego świata. Nic mnie nie hamuje, tu wyobraźnia dominuje. Jak na dobrego poetę przystaje, moja malownicza poezja nie ustaje. Wypełniana pozytywnymi zdarzeniami, zakończona radosnymi rymami. One powstają w centrum mojego dowodzenia, w szlachetnym sercu istnienia.